Witajcie w kolejnym odcinku. Dlaczego nie pojechałem do Dortmundu, że tak to nazwę. Jak widzicie, jestem w domu u siebie i dlaczego nie pojechałem do Dortmundu? Nie pojechałem dlatego, że nie zwabiła mnie Corsola i masowej ilości Unownów i respy innych Pokemonów, które byłyby zwiększone. Się nawet cieszę, że do tego Dortmundu nie pojechałem, bo po pierwsze, jak miałem już takie jakieś, można powiedzieć, mikroplany, że może jednak pojadę, to hotele były mega drogie, a na debila nie chciałem jechać. I co się okazało mniej więcej... Teraz mamy którą godzinę? Mamy 23 zaraz. Czyli mniej więcej to już będzie chyba z godzinę temu. Okazało się, że w Dortmundzie były mega wielkie problemy, jeżeli chodzi o sieć komórkową. Jednak jakby nie patrzeć, Dortmund to jest bardzo duże miasto, to jest ponad pół miliona mieszkańców. Dodatkowo dajmy do tego, ile osób zjechało tam na GoFest, bo są to Niemcy, więc zjechała wschodnia Europa i zachodnia Europa i północna i południowa. Dużo ludzi z samej Polski pojechało, sam wiem, że niektórzy moi znajomi pojechali. No niestety były problemy, nawet my te problemy odczuliśmy, bo nie pamiętam tylko o której godzinie, przez chyba, nie wiem, 15 czy do 20 minut nawet nie można było zalogować się do Pokemon Go. I nie były to tylko problemy PTC czy Google, tylko z tego co mi mówili znajomi to to i to. Mi na przykład na Google nie chciało się zalogować przez jakieś 15 minut. I Niantic stwierdził, że to jakoś zrekompensuje. Dokładnie jak zrekompensuje, to tego jeszcze nie wiemy. Ale wiemy na pewno to, że po dzisiejszych ogromnych problemach z sieciami komórkowymi w Dortmundzie oraz z logowaniem się do gry w Dortmundzie, jak nie tylko w Dortmundzie, tak jak mówiłem, Niantic postanowiło nam dać małą rekompensatę, którą będzie event specjalny obejmujący całą Europę i szczegóły tego eventu zostaną ogłoszone od razu po zakończeniu Safari Zone w Dortmundzie. Jeżeli chodzi o Dortmund, to by było chyba na tyle. Dzisiaj dostałem od jednego fana na fanpage'u zdjęcie z Dortmundu, jak robili raid na lodówkę, czyli na Regice'a. To na zdjęciu można było spokojnie powiedzieć 100 osób, a wiadomo, że zdjęciem wszystkiego dookoła się nie obejmie, także z jednej i z drugiej strony było jeszcze paręnaście, parędziesiąt osób, także pewnie na jakieś, nie wiem, 20 lobby się potworzyło, no może 20 lobby nie, chociaż cholera wie. I jeżeli chodzi o to, to było wszystko. My teraz sobie włączymy grę Bo oczywiście dzięki temu, oczywiście, że jest event w Dortmundzie, jest to Safari Zone, potem będzie GoFest, potem będzie Japonia, mamy ten nasz Global Challenge, jeżeli chodzi o questy. Nie wiem, jak wygląda nasz challenge europejski, na jakim jesteśmy etapie, bo nie szukałem i nie chcę się tego szukać. Wiem na pewno, że challenge azjatycki został zrobiony, bo ich tam jest po prostu dużo. No i dzięki temu, Puszek, zostaw Tereskę. No i dzięki temu, że mamy ten event Safari Zone, to na cały świat została wpuszczona Shiny Roselia. Ja Shiny Roselię próbowałem złapać, można powiedzieć, od godzin rannych, czyli od kiedy to weszło. Także można powiedzieć, że spędziłem na tym trochę cały dzień. Oczywiście najpierw było na Gochi, w pracy to wiadomo jak. No ale swoje prawdziwe łapanie Roseli w wersji Shiny zacząłem dzisiaj w Parku Oliwskim od godziny 17?
No tak mniej więcej.
No, załóżmy, że 17:30. Aga puściła właśnie lura, mamy Pokestopa na osiedlu w końcu. Załóżmy od 17:30, jest godzina 23, więc trochę mi to zajęło. Ja swoją Shiny Roselię złapałem na szczęście. Udało mi się złapać jedną. Jedna osoba dzisiaj w parku złapała aż 5 Shiny Roseli, w tym dwie pod rząd, także mega drop. Teraz wam pokażę moją Shiny Roselię. Proszę się załadować grą. To jest moja Shiny Roselia. IV do dupy. Jest to 21 CP, jest to Roselia na pierwszym poziomie. Jest bardzo ładna, bo ma te kwiatki właśnie fioletowo-czarne. Mogłaby mieć oba czarne. No ale trudno. Także ja chcę jeszcze tylko jedną złapać, żeby w czwartej genie mieć Roserade'a też w wersji Shiny. Mam nadzieję, że to mi się uda, bo jeszcze mamy trochę na to czasu. Jak one będą w zwiększonej ilości się respić na dziko, jak i z lurów, bo były momenty, że na lurach pojawiały się, na trzech lurach pojawiały się trzy Roselie. To jest ta Shiny Roselia. Aga dzisiaj też zapała Shiny Roselię, dodatkowo zapała sobie Shiny Swablu.
Drugiego?
Tak, dzisiaj nawet nie zrobiłem żadnego rajdu, czy rajda.
Nieważne. Nie robiliśmy.
Rajda nie zrobiłem dzisiaj żadnego. Nie chce mi się tej lodówki robić. Oczywiście jutro jest niedziela, więc na pewno jakieś rajdy porobimy.
Koty się bawią.
Koty się bawią. Puszek, zostaw Tereskę, chodź tu. Puszek teraz będzie u mnie, bo gania Tereskę. Spokój. Także to by było chyba na tyle. No dobra, Puszek musi lecieć gdzieś tam w swoje kocie sprawy, te sprawy. Siedź tu. Grzeczny kotek.
O, Roseila, Roseil.
Rosalia jest? To może będzie Shiny, uwaga. Ja nie widzę, a gdzie jest ta Rosalia? Na luz.
Na górze.
Odszedł mi za daleko. Tak. Tereska syczy na Puszka, Puszek się podnieca Tereską. No nieważne, będą najwyżej efekty specjalne kocie. No i oczywiście, jeżeli zrobimy wszystkie te challenge, jeżeli chodzi o wykonanie questów, to zostaną odblokowane poszczególne nagrody, a jeżeli zrobimy wszystko, to mamy to potwierdzone. Niantic dał info. Ja tutaj wejdę w newsy, żebyście zobaczyli to info. Zresztą to info na pewno każdy widział. Gdzie są te newsy? Tutaj są newsy. News. I tak, no wiadomo, Global Challenge się zaczął. I to jest najważniejszy news, czyli jeżeli wszystko zrobimy, odblokujemy sobie 3 godziny na to, aby złapać Articuno w wersji Shiny. 3 godziny, to będą po prostu 3 godziny 7? 7 lipca. 7 lipca 3 godziny. Nie wiemy jeszcze, jaki będzie to przedział godzinowy, ale będą to mega, mega ciężkie 3 godziny. Przez 3 godziny bez mapy, że tu i tam jest raid. Myślę, że od 5 do 7, 8 rajdów uda nam się zrobić. Ja to oczywiście nagram. Mam nadzieję, że uda mi się też złapać Articuno w wersji Shiny. Już nie liczę